To jest kurwa nie tak z minimapą. Ty, tam są przeciwnicy. Halo. Halo, money. Co to za minimapa?
Wbijają na B.
No ja tam biegnę.
Rzucam sieć.
Dałem jaska na nie, kurwa ty.
Ale no nie mnie!
Słodziutko, sorry. Spoko, Feniks, ale bardziej lepiej zafleszował mordę.
Jeszcze jeden jest okno, jeden okno jest. Jeden okno, jeden long.
Minus 105.
A może wziąć rotację. Patrz.
Okno.
Został jeden wróg.
Jezus Maria.
No, łokieć, łokieć, łokieć.
Umieściłam wykrywacz dźwięku.
Defuję.
Defuj jeden, defuj jeden.
Właśnie plecy.
O tutaj!
No i idzie.
Bez niespodzianki.
Ła, ja dostałem w samym mordę.
Ho, ho.
Chcesz Wandala z tego zobaczyć, czy coś?
Ni chuja.
Tak, chcę.
Dzięki, lubię podpierdalać rzeczy.
Ty, dawaj to.
<laughs>
<laughs> Nawet wrogom podpierdala. Znaczy z teammate'om.
Wrogą. I Patryk, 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 taktyka na Vera, taktyka na Vera.
Dobra. Kurwa cię
Taktyka na Vera, to druga taktyka na Vera. Na Vera.
Easy.
To są dwie taktyki na werę, którą?
Spoko jest to.
<laughs>
Wygląda, jakbym grał w Borderlandsy.
Niku.
Daj skin do Vandal, Patryk.
No już, już.
Nasłuchuję.
Kurwa!
Dzięki.
Rzućcie coś.
Andek.
<laughs> Tylko widzę to.
Bo chciałem to sprzedać, to wyrzucił się.
Uwaga.
Dziękuję. Nie no, on ostatecznie taki nie jest.
Proszę.
Taki brutal.
Nie taktyka na Vera.
Macie jakiegoś operatora?
Co mówi?
No ja mam tego nowego z nowego karnetu.
Deadlock.
Nowego? Nowego?
Deadlock ma super skina do operatora.
No.
O kurwa, ten operator to wiesz.
Nowy skin.
Tylko na nim nie mam jakby tego kolorku, więc jest trochę brzydki.
O no.
Wyjebane. Nie mam
To jest takie,
To jest podstawowy.
żadnych skinów.
ten skin to jest taka potęga. Na co się to liczyłem? 43 HP. O, ten to kurwa ma.
Czekaj, przeładuję.
Reyna dałem minus
Wbite.
I robimy
117.
Jest, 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 do prawej, do prawej, do prawej. Do lewej.
Brawo!
Mam Odyna,
121.
No i bardzo dobrze mi się wyjebał.
czy nie wygrać ogólnie?
Dobra, chuj. Aha!
Kurwa, z Odinem gra.
Ona w środku stała.
Szmata.
No nie wiem, ja zawsze gram Shielda na tym. Na Jetce.
No to bez shielda, ja gram Ghosta i granat.
Na Jetce.
Nie, no mojej postaci, kurwa.
Bo on rzece wybiera zamiast smoków granata i masz!
<laughs> A, no tak. Drzewko rozwoju, no tak, zapomniałem.
Ty kurwa, w Foniksie zapierdolony. Jet, kill me.
Łatwo.
I misnąłem przez nią line-upa.
I...
Jeden long.
Biegnij, bo nie zdążysz. Ważne.
<laughs> Niesamowite.
On nie widział?
Defuj, defuj. Znaczy strzelaj, nie defuj, co ja?
Nie wierzę, kurwa.
Nie, po co strzelać? Nie trzeba.
To jakim... A, bo ona zrobiła Ace'a w ogóle.
A ten gość, tą Reyną to był kurwa najgorszy play, jaki kiedykolwiek widziałem.
On nie widział go. No jak zawsze musi wyzywać biednego Antka, on nic złego nie zrobił, to dobry, grzeczny, prawie miły chłopak.
Nie, to co?
A, ja jestem chuj.
O kurwa.
O kurwa, wall poszedł w pizdu.
A on jest u góry, zszedł już na sajcie.
Proszę chyba tam.
Z azbestu był ten wall, dlatego się rozjebał.
Został jeden wróg. Bez niespodzianek.
Kurde, screena chciałem zrobić.
Tepek, tepek, jeden.
Nie, on wyszedł, wyszedł.
Weźmy się kurwa kamerą, proszę cię.
Uważaj, uważaj, Szymon,
Chore.
Sorry.
Chciałem się tak schować.
Sorry.
Super, GG.
Ja nie ma tam.
Ale nie mnie!
Sorry, sorry. Spadek. O, zapomniałem zaplantałeś.
Ja może tak czuję.
Spike podłożony.
O, losowy skan.
Ja chciałem się schować i napisać save.
<laughs>
Dzięki za grę, siemano.
Byłem drugi.
No byłem trzeci, ale bywa.
No.
A nie, teraz spadłem na dół, miałem wysokie T.
Plus 27, ale to jest Sigma.
Ja też, G2 z powrotem.
Plus 17.
Byłeś na zawodach?
Tak, byłem. A byłeś na teście?
Też byłem. A znasz Kasię?
Znam Kasię, hopie. A wiesz, co stało się w... Czekaj, w Legnicy?
Wiem, co się stało w Legnicy. A byłeś na zawodach?
Przed chwilą się mnie zapytałeś.
Kurwa mać, myślałem, że go się nie pytałem, <laughs> bo już nie mam innych.
<laughs>
<laughs>
Ja też już nie pamiętam.
To był Max, jaki pamiętałem.
A znasz Asię?
A to jest to samo co z Kasią.
No dobra, a znasz Basię?
<laughs> Basie? Nie, nie jest tam Basi. <laughs>
No nie chuja!
To jest działa.
No raszują mnie kurwy cwele.
A co mieli grać defensywnie? Opa, znaczy ma mini opa, ma mini opa.
No bo kurwa.
Gramy defensywnie, panowie, nie pikujemy.
Odla...
Jeszcze jeden?
O, no backside. To jeszcze jeden to był, no.
O, leży.
Gdzie?
On nie wiem.
Chyba na heavenie, heaven, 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 heaven. Ładnie. Mam outlawa, ja nie chcę outlawa. Jest coś ciekawszego?
A to dasz temu.
Mimo, że to jest.
Tamtemu.
Ta, ale chodzi mi, czy jakoś jest, czy jakaś broń lepsza jest.
Jemu, o właśnie, no.
Jemu, czyli komu? Sobie? Dobra. O, dobra, never mind.
Ja pierdolę, kurwa.
Nie, wrócił, wrócił, wrócił. Trzeba grać Fate Stacka, kurwa, bierzemy...
Ja nie chcę Snajpera.
Następnym razem bierzemy, kurwa, Werę do teamu, pierdolę.
No i Kuba.
No i Kubę, tylko że Kuba musi być Silvera.
Na shifcie w to nie wlazłem.
Od boku, od boku, od boku.
No.
Leży.
Halo? Czekaj, proszę.
Na daleko.
Jest tam, została trochę.
Nice. Ale oni strollowali, nie?
No i ma teraz tak. Trade będzie. No i rzuć, leci też rzucę.
<laughs> Ja sprzedałem.
Kurwa! Akurat sprzedał! Nie, no daj mi.
Nie, dobra, kupię ci, kupię ci. A nie, ty masz kasę.
Nie, ja nie mam, ja jestem biedny. Ten to się nie pierdoli z tą O, spadło. Słyszę u nas.
Lufy Hail.
Znowu u nas. Zjebałem walla.
A, znowu kurwa.
No. Stara i nawet git.
Ja pierdolę.
Nie uratowali jej.
Chodź tu.
Patrz, widzisz? To jest ten nowy skin.
Aha.
Drzewo. Drzewo.
<laughs>
Myślałem, że serio wypadło przez chwilę.
Dobra, taktyka na very winek.
Która?
Obie naraz, patrz.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
No ten też ma, nie? Panowie, jeszcze ja!
Rejs też robi taktykę na werę.
Jeszcze ja, panowie!
A co jak Rejs to jest Vera?
Chyba my...
No to unlucky, nie?
W sumie Audinem gra.
Skill issue.
Gra?
No dawaj, jeszcze możesz mieć.
No teraz sobie dam też wola.
Kuźwa, żeś to rzucił.
Patrz, ale pa jak poleciało, widzisz, kurwa, perfekto.
Zostało 30 sekund.
Bejtuję.
<laughs>
O kurwa!
O, kurde, ale włócznie.
Ładnie.
Zajebisto.
I to była taktyka, tak? Ja ich przytrzymałem.
Jak tyka?
No tak.
A jak?
No tak.
Jak?
Tak.
Tak.
<laughs> Może trochę coś powiesz.
Nie.
Leży jedna.
Ma fantoma do mnie. Z tyłu.
Króciutko.
Cofka, panowie? Oni mają tu Reyna, możemy cofnąć. Stój w miejscu.
Nie będę słyszał tego.
Ja ci powiem, jak będzie coś.
O kurwa!
O kurwa.
Jak on to kurwa zrobił?
Aha!
Ale tak szybko?
Jak to jest kurwa w ogóle możliwe, że on tak szybko to zdechował?
Kiedy musiało być do połowy?
No, szybkie paluszki.
Aha, jak mi dał tego, mógł już defować do połowy.
Kurwa.
Wola se rzuć, żeby ci nie przeszedł.
Ten był potężny.
Za późno trochę, ale git.
Patrzcie mi Heavena. Kurwa mać!
Heaven, heaven.
<laughs>
Jeden od ich spawn.
Patrzył ci ostrzej.
Tak, ale widziałem, jak spikował akurat, nie? Już ubiłem na zaś, nie?
Do piachu z nimi! Przeciągam cel!
Nice.
GG.
Drugi też tam jest.
Jeszcze jeden Heaven.
Zabijesz go, cię.
Dobra, wychodź. Można tu odpalić.
Umieściłam wykrywacz dźwięku. Został jeden wróg.
Nice, GG.
Yeah.
Akurat tam tepnąłem, nie?
Zamykam.
Fajnie, nie?
Ale ja schodzę, spadam, schodzę, spadam, nie?
Plus 11 to kurwa.
Ja dole, dobra, 3 LPki do G2.
Plus 12. Ile ty dostałeś, Patryk?
14.
O, to git, nie?
Tyle ile Vera ma lat, nie?